Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Przyznam się, po ostatniej naszej rozmowie zaczęłam teraz ja wspierać. Mój tata
Widziałem, bo to widać, kto dołącza do wspierających, także serdecznie wszystkich zapraszamy. I co, Warto?
oczywiście. Warto, fajnie. Wczoraj sobie oglądałam wieczorem, więc fajnie, miło.
Będzie tego więcej, będzie tego na pewno więcej.
Czekam.
Co tu się dzieje?
Film kręcą.
To dlaczego ja nie gram?
Wiesz co, co na sparing chłopaki jadą. Przyprowadziliśmy nowego zawodnika.
Wow, jeszcze?
Jeszcze jeden młody. Zapowiadałem ci, że będzie.
Kurwa, muszę
no to jest. Będzie grał dzisiaj w sparingu, więc będzie na prezentacji. Więc mamy młodzieżowca do środka.
Ale taki godny Ruchu Chorzów?
Godny, no pewnie, czemu nie, jakby nie był godny, to byśmy go nie brali, no.
No tak, pytanie.
Chłopak z Gisza.
O proszę, niebieskiego Gisza?
No a jak, tylko, a jest jakiś inny Gisz?
No nie, Długi dzień przed chłopakami, przed nami wszystkimi, no bo jednak prezentacja potem.
no właśnie. Tak jest, my jeszcze jedziemy, nie wiem czy wiesz, do pana Oresta, no jako naszego ambasadora, bo on nie dostał statuetki.
O, proszę.
Więc jedziemy z prezesem i z Markiem go odwiedzić w domu. Potem bezpośrednio do Niepołomic i z Niepołomic bezpośrednio do Mikołowa. Także no długi dzień, ale my kochamy takie dni.
No to nagrajcie coś tam u pana Oresta.
Nagramy, postaramy się.
Wkleimy już tutaj też.
Jasne, Postaramy się coś fajnego nagrać. Na pewno pan Orest zawsze ma coś fajnego do powiedzenia, więc na pewno coś
W wielu lekturach piłkarskich przewija się nazwisko
Dokładnie tak. Także na pewno prezes też ma jakieś fajne wspomnienia. <laughs> Ale to dłuższy program by musiał być.
Cześć Patrycja.
Cześć.
Pakujecie się.
Tak.
A kaj jedziecie?
Do Mikołowa.
I co tam będziecie robić w Mikołowie?
Będziemy sprzedawać gadżety, będziemy sprzedawać karnety, także zapraszamy na stoisko.
No to chyba w szczególności...
Obok sceny będziemy.
Ta sprzedaż karnetów to jest takim fajnym bonusikiem dla kibiców, no bo jednak od razu na miejscu wszyscy będą mieli.
jasne, tak. Nawet ci, co kupili już przez system sprzedaży, też mogą przyjść odebrać.
No i pięknie, kurczę, bajka.
Zapraszamy.
Od poniedziałku w strefie kibiców.
Od poniedziałku w strefie
Ale musisz to teraz puścić, bo nie będą wiedzieć.
No właśnie. No super, też kaj idziesz?
Po spodnie dresowe.
Panie Lenia ci do?
Sam se wezmę.
A, czyli dobra. Gratulacje.
Dziękuję.
Bardzo się cieszę. Ale występ wczoraj w kanale sportowym. Ty co ci się to z tymi sławkami stało?
Nie wiem, to jest ciekawa sprawa, no.
Inteligencja, skromność, sprawdzamy teraz, jak to wszystko się ujawni. W rozmowie jest z nami właśnie Tomasz Wójtowicz, który przysłuchiwał się tej laurce niejako, jaką mu tutaj stworzył Rafał. Cześć Tomku, witaj.
Halo, halo, słyszymy się? Chyba wyłączyłeś słuchawki i mikrofon, musisz jeszcze, zaraz sobie popracujemy, żeby Tomka usłyszeć.
Cały czas działały?
Opowiedz, jak wyglądają kulisy takiego połączenia się z kanałem sportowym.
Wiesz, no tam byłem umówiony na konkretną, tak, na Skype'ie, na konkretną godzinę, wiesz, umówieni, że się połączymy.
Skype'ie jest?
No i wiesz, tak siedziałem i oglądałem całość i po prostu w pewnym momencie, jak zadzwonili na Skype'ie i się połączyliśmy i po prostu dali znać, że zaraz wywołają, nie? I akurat cały czas wszystko działało, a jak wywołali, to nagle...
To tak zawsze jest, nie? To tak zawsze.
No, dokładnie. Nagle nikt mnie nie słyszał, więc...
Dobra, nie
Kochanie, pokaż mi, co ty bierzesz. Pokaż, bo chcę widzieć, co mam Sadokowi spakować.
Na Barańskiego tak pani rycy.
A co to za różnica? Barański, Sadlok czy Fosa, jak zasłuży, to każdy jeden. Bez wyjątku. Kochanie, powiedz mi, co wybierzecie na Na prezentację, bo...
Teraz, kochanie. Na prezentację? Spodnie te z białym.
Aha, i Bluzy też jakieś?
No.
Trzy sztuki. Czego trzy sztuki?
Tych meczówek. A ty musisz przeliczyć?
Cześć.
No.
Fajny skład macie dzisiaj.
No. Najlepszy.
Co robicie teraz?
Liczę. Dopakowujemy jeszcze.
Żeby nie brakło niczego, nie?
No, może być dużo ludzi, także musimy wziąć wszystko.
Wszystko, bierzcie wszystko.
Mini strefę.
Mam jeden.
Wieszaki mam.
Wieszaki, a wy ma odzież wieszaki?
Wieszak. No te takie wieszaki.
Fosa, jak tam po występie w kanale sportowym?
No, spoko.
Pierwszy raz byłeś w kanale?
Pierwszy raz w ogóle w kanale sportowym?
No.
Pierwszy raz to w ogóle miałem okazję oglądać. Bo
Nie oglądasz kanału sportowego?
Nie oglądam kanału sportowego.
Co ty mówisz?
No tak.
Czasami są ciekawe te meczyki.
Nawet formuły nie znałem, nie wiedziałem, że tam jakieś telefony ten, no nie siedzę jakoś, nie śledziłem tego.
No proszę, Wszedłeś tam po całości, <laughs> powiedzieć,
No, nie wiedziałem, jak to będzie wyglądało. Oczywiście.
No, ale fajnie, że Ruch Chorzów w końcu się o Ruchu Chorzów mówi właśnie w tych takich dużych mediach, bo to kanał sportowy no można nazwać takiego dużego już medium sportowego, bo to się przenosi wszystko do internetu.
No, pewnie. No na pewno i to w takim pozytywnym kontekście. Wiadomo, że były też poruszane niefajne tematy tam z przeszłości, ale generalnie jest to pozytywny gdzieś tam oddźwięk tego wszystkiego i to jest fajne, że nie tylko skupiamy się na tych takich negatywach, tylko te pozytywne też media potrafią wyciągać i tu akurat jest taki fajny przykład. No ja się cieszę, że akurat o ruchu zaczyna się mówić w takim kontekście.
No wiesz, ta historia ruchu to już jest scenariusz na dobry film.
No.
Także, a może być jeszcze lepszy.
dokładnie.
<laughs>
No, dokładnie, ale to na razie spokojnie z tym wszystkim.
Cześć. Ja tu widzę nowe twarze. Proszę się przedstawić widzom.
Nazywam się Kuba Witek, jestem nowym zawodnikiem ruchu.
Gratuluję ci serdecznie, widzę, że twoje koszulki są już nawet zrobione.
Są.
Od razu, od strzała.
<laughs> Z Katowic.
A skąd ty jesteś? Katowice, bardzo pięknie. Giszowca.
Z Giszowca.
No to już Marcin właśnie wspominał, że bardzo fajnie. Z niebieskiego Giszowca. Także...
Niebieski Giszowiec, no.
<laughs> No to bardzo fajnie. I co, cieszysz się, że w Ruchu Chorzów będziesz występować?
Bardzo się cieszę. Blisko domu też, a przede wszystkim za dzieciaka się chodziło na mecze, a teraz jest taka szansa zagrania na tej murawie, więc super.
A właśnie jeden z kibiców powiedział, żeby taki nowy napis zasponsorować pani tutaj.
Ja nie chcę nowego napisu.
Czyli dementujemy tutaj, żeby...
To mój kochany Bartol mi zostawił i tak będzie.
Tak, nie może być lepszy.
To mi mój Bartol zostawił i tak zostanie.
Ja, i to jest...
A żeśmy się bardzo lubili, jeden drugiemu lubią dokuczać, no to też tak zostało.
No i pozdrawiamy z tej strony Bartola, fajny synek też.
Bardzo fajny.
Siemano ci.
Siema.
Cieszysz się, że w twoich stronach jest prezentacja?
Oczywiście.
Ty się tam każdy osiedlił, nie?
Tak, mieszkam aktualnie w Mikołowie, więc będę miał blisko do domu.
Siemanko, jak tam wywiadzik obejrzany?
A oczywiście.
No to pięknie. Siema. Długi dzień przed nami, nie?
Oj, długi.
Ale damy radę, nie?
Ale jak w miłym towarzystwie.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Czyli przed prezentacją też chcecie zobaczyć, jak nasi piłkarze sobie tutaj radzą w tym ostatnim sprawdzianie.
No, oczywiście. Oczywiście.
Jak Klaudia humorek dzisiaj?
Jeszcze dobrze.
A czemu ma być źle?
No nie wiem. Znaczy nie zakładam, żeby miało być źle.
No to nie zakładaj, masz kibicować i trzymać kciuki.
No kibicuję, no przecież jestem gotowa.
No to bardzo dobrze. Trenerze, jakieś wspomnienia z tym obiektem?
Zawsze tu było ciężko. Zawsze.
No, ja pamiętam też tak Ruch tutaj, jak miał ten epizod w naszej pierwszej lidze.
Zawsze tu było, kurde, taki teren niewdzięczny gdzieś, że...
Nie za ciepło.
Coś tu takiego jest, nie? Że jakoś nie...
No, także specyficzne też to boisko takie.
Nie jest też mniejsze te boisko niż takie standardowe?
Ono chyba wrażenie sprawia takie, bo to wszystko jest bliziutko tutaj i sprawia wrażenie, tak, sprawia wrażenie, że...
No już jak w Europie, nie? Trybuny.
No ale tu pamiętam, że jeszcze te ławki tam gdzieś one były otoczone choinkami dookoła, stało się w choinkach, także troszeczkę to tak wyładniało.
Mhm. Dzisiaj by się wyklarowało ostatnio tutaj.
Żeby się Jeszcze?
Trenerowi, żeby się tam skład w głowie już
No, jeszcze są znaki zapytania, także jeszcze bym z tym dzisiejszym składem tam za wiele nie próbował
jeszcze są. Mhm. Nie wywnioskowywać.
tak.
Nie tylko sparingowa.
Idzie do kapitana.
Piona!
Jak się cieszy. Widać, że się stęsknili.
No, znaczy, jak to się nie stęsknił. Jest taki.
No nie ma, nie ma, nie ma.
No właśnie, dlaczego właściwie Mikołów? Na pytanie Tadka odpowiedzą historyk Andrzej Godoj oraz Kajetan Mazur, szerzej znany jako Bułek.
Czy przygotowałeś może jakąś ciekawostkę związaną z Mikołowem i ruchem Chorzów?
No, ciekawostkę przygotowali sami Mikołowianie i Hajduczanie. W 1938 roku miał miejsce mecz piłkarski, zresztą z AKS-em Mikołów. Wtedy jeszcze nazywał się ten klub Stadion i on powstał jako Naprzód Mikołów. I w 1938 roku 24 lipca rozegrany został mecz, jak to wtedy nazywano, propagandowym. Propaganda okazała się dla ruchu bardzo efektowna, gdyż Hajduczanie wygrali ten mecz 8-2. Mimo że rywal występował w A-klasie, czyli na trzecim poziomie rozrywkowym w tym czasie, to ruch wystąpił, szanując rywala jak zawsze, w pełnym składzie ligowym. Grał Wilimowski, grał Peterek i grał Wodarz i grali znakomicie. Wilimowski strzelił 4, Wodarz z Peterkiem po dwie bramki. Mikołowianie odpowiedzieli jeszcze dwoma. 10 bramek, świetna propaganda futbolu, świetna promocja ruchu. No i myślę, że ten fantastyczny team, który wtedy tu przyjechał, musiał położyć takie bardzo mocne podstawy pod tą ogromną miłość Mikołowa do ruchu.
Ale Mikołów to również wyjątkowe miejsce dla sektorowej sekty Bułka i myślę, że Bułek nam przybliży właśnie dlaczego.
Mikołów to miasto, w którym tak naprawdę powstaje co najmniej 50% tego, co my tworzymy jako sektorowo sekta, bo u Omasia w domu mamy studio, pozdrawiam Cię Omaś, i u niego nagrywamy wszystkie praktycznie wokale, które są nagrywane na nasze płyty. Jednocześnie z Mikołowa pochodzi część naszej grupy, Omaś, Maty, z powiatu mikołowskiego jest Filip, więc tak naprawdę prawie połowa sekty pochodzi z tego miasta, z tego regionu, więc ma to duże znaczenie dla nas to miasto, jak i dla wszystkich kibiców ruchu pewnie.
Ja chciałem jeszcze tylko zaznaczyć, że Bastion Mikołów jest jednym z najaktywniejszych ośrodków kibicowskich na mapie Górnego Śląska. Na tegoroczne urodziny Ruchu Chorzów, 102, Bastion Mikołów podarował Ruchowi Chorzów, przekazał darowiznę w wysokości aż 19 200 zł. To jest naprawdę, to są kolosalne pieniądze, nam to pomaga coraz bardziej odbudowywać. Jak widzicie, już jesteśmy w poważnej lidze. No i właśnie dzięki takim gestom tylko i wyłącznie możemy sobie pozwolić na to, żeby godnie w tej lidze się zaprezentować. Dlatego wielkie podziękowania dla Bastionu Mikołów.
Dojeżdżamy do Mikołowa, Tomasz, do Mikołowa!
Mikołów, miasto ze snów.
Dokładnie tak.
Na chorzowskie by się szło! No poszłoby się, nie?
Poszłoby się.
Ale my jesteśmy w pracy, my nie możemy.
Razem no to hop,
Jak orzeł nad miastem, błękitna erka wokół 14 gwiazdek. To znak Boga, bo to polska drużyna. Gwizdaj. Niebieska piłka wszystkich wymiata.
Jak tam pan Klub Katowice? Jaki tam rozwój?
Wszystko pozytywnie. Mam nadzieję, że Wam się też podoba impreza, bo jako SK 1920 jesteśmy współorganizatorami razem z Bastionem Mikołów tej imprezy.
Dokładnie tak.
I chcemy robić jak najczęściej takie imprezy.
No kiedy u was właśnie? Kiedy u was?
Spokojnie, na wszystko przyjdzie czas. Będzie fajna informacja, mam nadzieję, że nam się to uda, bo chcemy, co prawda, powiem to w taki sposób, że chcemy odgrzać stary kotlet, ale zaraz po wakacjach bierzemy się na organizację czegoś naprawdę wyjątkowego, czegoś, co gromadziło naprawdę bardzo dużo ludzi i mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni, jeśli nam się uda to zrobić. Jak zawsze pełni tajemnic, ale rezultaty sami widzicie, działamy. Wszystko w imię ruchu.
Dzień dobry!
Witam serdecznie. Jak zdróweczko?
No bardzo dobrze, a jak tam?
My za tydzień w piątek zapraszam wszystkich na mecz. Obowiązkowo. Wszyscy karnety i jedziemy na pełnej.
No właśnie, karnety są, może karnety?
A oczywiście, to już karnety kupione.
No to pięknie. To polecamy właśnie, polecamy.
Polecamy karnety, się opłacą.
Marku, myśmy się jeszcze nie widzieli dzisiaj.
Cześć, Asceto.
Byliście u Oresta, pana Oresta Lenczyka, jak tam?
Byliśmy, no w znakomitej formie pan Orest, także bardzo się cieszymy. Oczywiście barwnie, wesoło. Seweryn zaczął <laughs> różne opowieści anegdotkami, także nawet się jakieś wzruszenie pojawiło.
Anegdotkami?
No super forma. I już się umówiłem, zaanonsowałem, że przyjedziesz, przyjedziecie.
Przyjedziemy. Ale jest na tak pan Orest, tak? Na tak Jejku, no to pięknie.
Tak, tak, myślę, że tak, no myślę, że tak. Cudowna żona, poznaliśmy wnuka, syna.
Czyli przetarliście dobrze szlak.
Przetarliśmy szlaki, było bardzo sympatycznie.
Jak się czujesz jako gospodarz?
Kurde, jako gospodarz, mnie już to nie było z...
Co ty gadasz? Nie odwiedzasz rodzinnej miejscowości.
A cię na mecze przyjeżdżam, ale żeby tak, kiedy tu ostatni raz grałem, to nie pamiętam, no z 16 lat temu na pewno.
Nie pamiętasz.
Pierwsze piłkarskie kroki na tym, nie? Na boisku stawiałem.
Czyli jest sentyment.
Jest sentyment jak najbardziej.
Nowicjusze, takie zrobiliście sobie takie, widzę, sektor nowy.
Po prostu słabo się przyjęliśmy do drużyny i tak gdzieś z boku zawsze nas ustawiają.
No właśnie, i do boku. Ale to...
Kaspra nikt nie lubi, tak, taka jest prawda, nie?
Ale to dobrze, że chociaż wiecie się razem jako nowi trzymacie, nie?
Nie, nie, my się z nim nie trzymamy, nie.
Psy szczekają, wiesz co.
A karanowana jedzie dalej, jasne. No.
No, nasza nie jedzie, bo Kasper jest kierowcą i...
Ale dobrze, twardy, <laughs> twardy, twardy, to wiesz, nie da się.
Ostatni raz z nim jechałem, nie? Naprawdę.
A jak przyjechaliście?
Dasz mi tą kamerę, nie?
To...
Zabiorę ją ze sobą i zobaczysz. Jeszcze będzie chciał z przodu siedzieć.
Chciał się przejechać, naprawdę polecam. No jest 40 minut jechaliśmy, nie?
Tak?
Z Chorzowa.
Korki.
No, można powiedzieć, korki, no.
Szkoda, że my je tworzyliśmy.
No jak tam panowie po sparingu?
Dobrze, dobrze. No.
Nieźle to
Wymagający rywal trochę.
Bardzo, no to właśnie pokazało to, jak ta liga będzie wyglądała, nie?
No.
Tak jak to trener też powiedział.
Tak, też tak uważamy, no.
Spotkałeś się z rodziną, tak?
Ja, rodzina.
No, w końcu was razem widzę.
Witamy ponownie.
Myślałem, że ujek cygani, wiesz, ale jednak nie.
Jednak nie.
Wujek
No, żory, żory, dwa kolory, nie? No to fajnie, to tym bardziej teraz duma z tego awansu, z tego wszystkiego, nie?
Oczywiście, jak najbardziej.
No.
Teraz na pierwszą ligę będziemy jeździć.
No. Będzie co oglądać. No i z Filipem, miejmy nadzieję, w pierwszym składzie, nie?
No ja to taką nadzieję cały czas Otóż I trochę od trenera.
Ale to już od niego zależy. No i trochę od trenera, nie?
Trenera bardziej, nie? Ja dobrze, ja dobrze.
Cześć, cześć.
Potem. No to zaraz
Piątkę przybierz. Bum, pięknie. Bułek, kozak, kozak. Wjechałem tutaj podczas waszego koncertu, no i naprawdę moc, moc.
Powiedz inaczej, przerwał żeś urlop dla naszego koncertu i żeś przyjechał.
Ale no, szczerze, to tak trochę jest. No,
No ja wiem o tym, no. To jest, wiesz, no nasi najwierniejsi fani tak robią zawsze, to jest.
Dwie ty kącków żeście tam zagrali.
I chyba 11, jak się nie mylę.
Piotr na te najlepsze, między innymi na Vendetta, no i ten nowy Mikołowie, też kozak.
No i mam nadzieję, że tak cała płyta jest kozak w ogóle w sumie, bo to...
No właśnie, a kiedy będzie właśnie ta nowa płyta?
Wiesz co, to jest tak, że ostatnie szlify, ostatnie nagrywki robimy. Ostatnie nagrywki robimy, więc no, myślę, że pod koniec roku, tak jak tamta poprzednio była, nie? Wiesz, o co chodzi, to jest tak, że temat się jest niewyczerpalny, zawsze można coś pisać, nie? O ruchu zawsze, wiesz, a tym bardziej pozytywnie, to aż się chce robić, nie?
No i jak oceniasz to, co tu się dzieje na Mikołowie, bo jesteście tu dłużej na pewno.
Super, fantastycznie, fantastycznie, fajny festyn, dużo dzieciaków, dużo rodzin, dużo niebieskich koszulek, więc no, niebieskie miasto, nie? Także.
Patrz, pora minut sparingu już autografy.
Widzisz?
Ale czasu niż potem czekać, nie?
Nie, Asceto.
Tadziu, dużo roboty. Od rana tu jesteś, widzę, przypaliło ci troszkę.
O, jak zwykle w Świętochłowicach też mnie lekko przyjarało na czerwono, więc tutaj też, ale na pewno warto, bo Mikołów stanął na wysokości zadania i to trzeba jasno powiedzieć, że ja się bardzo cieszę, że ta impreza mogła się tutaj odbyć dla tej społeczności, która naprawdę dopisała i organizacyjnie, i jeżeli chodzi o frekwencję, a mam nadzieję, że za chwilę jeszcze pokażą to wszystko śpiewem i dopingiem.
Tą twoją fryzurkę. No jest prezesie, jest Maciek, fajnie cię znowu widzieć.
O, witam.
<laughs> Tym razem w tych głównych kulisach. Prezesie, Ej, fajnie to wszystko wygląda tu, że w Mikołowie. Fajnie, że wszyscy obcy są.
No to jest, no to już wszystko powiedział, także <laughs> tylko mogę powiedzieć amen. Nie, nie, fajnie, że w każdym mieście naszym zaprzyjaźnionym, gdzie jest rzesza naszych kibiców, że możemy robić te eventy, bo naprawdę to scala gdzieś te nasze ekipy kibicowskie, które potem wspierają nas na meczu, także to jest proste, to jest zawsze coś za coś, także tutaj jeden drugiego potem zawsze wspiera.
Win-win, dwa winy są, nie? Same winy.
Dwa winy, win-win, także wincierz nawet jeszcze jest, nie? Także to...
Przede wszystkim chciałem wam wszystkim podziękować za to, że przyszliście. Super, jest środek wakacji i tak się wam chciało. I najważniejsze, chciałem podziękować mikołowskim sponsorom, tutaj mikołowskim firmom, które mimo tej całej naszej głupiej otoczki kibicowskiej, w sensie ludzie myślą, że my jesteśmy jacyś dziwni w ogóle, nam pomagają i pomagają organizować takie rzeczy jak tutaj. I są to nasze mikołowskie firmy M&M Industry, Jaromet, Mikomax, Mała Rybka, Bistro pod Szprotem, Metrop i Vena Alt Trans. I bym chciał bardzo podziękować stąd. Ode mnie jeszcze tylko tyle, że chciałbym się z wami zobaczyć na koniec roku na spotkaniu z piłkarzami corocznym. Jeśli nic nie pokrzyżuje planów. Łowcy! Jarosław! Maciej!
Ale masz kolegów.
Do napastników.
Widzisz, jak dużo.
Daniel Szczepan! Tomasz!
Drodzy Państwo, drodzy kibice, nowy sezon przed nami, nowe wyzwania, nowa liga. Jedno, co się nie zmienia, to wy, wspaniali, najlepsi niebiescy. Dziękujemy.
Wiecie, ile dla nas znaczy wasz doping, a żeby wam to jakoś zobrazować najlepiej, to jak pewnie wszyscy wiecie, przegraliśmy w tym roku tylko jeden, jedyny mecz i to był akurat mecz, gdzie przez tragedię niestety do pewnego momentu nie było dopingu. Wtedy grało nam się najtrudniej. I miejcie tą świadomość po prostu, ile dla nas znaczycie. Mamy dużo chłopaków nowych. Po zwycięstwach mamy taką tradycję, że jedną przyśpiewkę robimy, także może tutaj wszyscy razem ją zaintonujemy. Więc śpiewaj naszą pieśń!
Jak tam się ten Bielecki zaprezentował? Co?
Bardzo dobrze, jak zwykle.
Dobrze? Fajnie mu w tym czarnym, nie?
Tak, najlepiej z wszystkich kolorów.
Tak?
Tak.
Właśnie miałem pytać, jaka najlepsza koszulka.
Tak, <laughs> czarna.
To gdzie jest Bielu teraz? Rozdaje autografy?
Nie, już właśnie chyba skończył. No.
No to życzę miłego wieczoru wam.
Ja też życzę, dziękuję bardzo.
Będziesz na mecz chodzić?
No jasne, jak zawsze od 2 lat.
No to pięknie.
Jesteśmy wszyscy znani jako łowcy gór! Miasto ze snu! Dużo dziru! Przed nami na kolana pada każdy wróg! Każdy wróg!